Co sprawia, że nowy dezodorant F A jest wyjątkowo skuteczny? To nowa formuła zapewnia idealną ochronę przez dwadzieścia cztery godziny. Gdy zwykłe dezodoranty zawodzą, antyperspiracyjny dezodorant F A zapobiega nadmiernemu poceniu się, pozostawiając twoją skórę suchą zawsze, gdy tego potrzebujesz. To wyjątkowo skuteczne połączenie świeżości i egzotycznych zapachów. Nowe F A. Świeżość bez granic.
Gdy odprężyć się chcesz, Lipton daje ci znak. Smakiem chwili się ciesz, myślą wolną jak ptak. Lipton, Lipton, Tea.
A gdy poderwać się czas, do sukcesu jest smak. Od razu sił więcej masz, wiesz, że wygrywa się tak. Lipton, Lipton Tea.
Sprawdź w swoim sklepie promocyjną cenę Liptona.
Janie, cóż za wspaniała biblioteka. Książki w złoconej oprawie ze skóry. Och, wyglądają jak z dawnych czasów. Dużo lepsze niż moje.
To arcydzieła światowej literatury.
I za to, co ci płacę? Nareszcie wspaniała biblioteka dostępna dla każdego. Kolekcja sprzedana w trzydziestu milionach egzemplarzy na całym świecie jest już w twoim kiosku. Arcydzieła literatury światowej. Numer pierwszy, oferta promocyjna. Dwie książki, Szekspir i Kafka w cenie jednej.
Pragnieniem każdej z nas jest zdrowa, czysta cera. Teraz możesz to osiągnąć w jeden prosty sposób. Doskonałe mleczko trzy w jednym Johnson's P H pięć i pół oczyszcza twarz, odświeża jak tonik i skutecznie usuwa makijaż z oczu, nie podrażniając ich. Teraz to takie proste, a zyskujesz tak wiele. Doskonałe mleczko trzy w jednym Johnson's P H pięć i pół oraz równie skuteczne chusteczki do oczyszczania twarzy trzy w jednym Johnson's P H pięć i pół. Zdrowa skóra to P H pięć i pół. Każda z nas jest P H pięć i pół.
Witaj, ściano. Co tak patrzycie? Sąsiadka z dołu gada z mikrofalówką. Co czwartek karm swego mężczyznę stekiem, albowiem w przeciwnym razie całą noc będzie piłował mordę.
Udręczona żona wyrywa się z domowego kieratu i rusza w podróż do Grecji. Może nadszedł czas na nową miłość? Nominowana do Oscara Pauline Collins jako Shirley Valentine dwudziestego siódmego lutego o dwudziestej pierwszej. Szesnastoletnia Eulalia zostaje wysłana przez ojca na służbę do miasta. Nowy pracodawca i jego nieletni syn nie mogą się oprzeć urodzie dziewczyny. Eulalia. Komedia obyczajowa z nutą ironii. Polsat dwa poleca we wtorek, dwudziestego drugiego lutego o dwudziestej drugiej trzydzieści.